Benjamin Franklin powiedział, że na tym świecie są pewne dwie rzeczy: śmierć oraz podatki, ale nie był w stanie przewidzieć, nigdy by się tego nie domyślił, że powstanie coś takiego jak cke oraz Ministerstwo Edukacji i wypuszczą zmiany, które zajmują 400 stron. Przecież to jest proporcja quo vadis. Nie skupiajmy się na tym, nie irytujmy się na to, co jest, skupmy się na tym, jak zaradzić tej sytuacji, żeby wiedzieć, co czeka na egzaminie, co będzie, czego nie będzie. Od tego tu jestem, żeby uspokoić, bo ale grzali, no już tak grzali te lata, że egzamin będzie taki trudny, że nie wiadomo co będzie, że będą lektury z podstawówki, to ile będzie tych lektur? Koniec końców, tak zaspoileruję, że to wygląda tak i jest lepiej jak było. Dlaczego? No to po kolei, bo najpierw sobie przesortujmy to wszystko, ustawmy to w kolejności jakiejkolwiek, a mianowicie rzeczy ogólne. Na 100% w tych latach nie będzie czwartego obowiązkowego przedmiotu. Nie trzeba zdawać jakiejś śmiesznej biologii, chemii, historii, nie trzeba. Nadal będzie polski, matma, angielski, czy tam dokładnie język nowożytny. Otóż tak, może na początku sama geneza, dlaczego są takie zawirowania, bo nikt by ich się nie spodziewał, ale było coś takiego jak COVID. No i COVID zmienił to, że no, nie chodzicie do szkoły, nie chodziliście, no to trzeba ten egzamin ułatwić. O rok najpierw. Potem przedłużyło się, no to o 2, o 3, o 4. 4 lata egzamin był uproszczony, był trochę pokastrowany. Teraz to co prawda wraca, ale nie w takiej straszliwej formie, jak to malują. Nadal oczywiście no, trzeba się jednak przyłożyć, żeby osiągnąć jakiś fajny wynik, ale nie jest tak tragicznie, jak mówili, że będzie. Ok? To już od razu uspokajam. Bądźmy tego świadomi, nie będę tutaj grał na emocjach, no bo zapoznałem się z tym. Może nie ze wszystkimi 400 stronami, jakie tu były, ale rzeczy najważniejsze dotyczące polskiego, matematyki, angielskiego tutaj będą. Otóż tak, egzamin, to jeszcze tak szybko, on był przeprowadzany na podstawie wymagań egzaminacyjnych, a teraz jednak to wraca, będzie znowu podstawa programowa. Ale co się zmienia? Wszystko, tak jak mówię, wyjaśnię. Na początku rzeczy takie ogólne. Egzamin będzie w maju, tak, to chyba wiadomo, zawsze był. Dokładnie egzamin będzie 13 maja, 14 maja oraz 15 maja o godzinie 9. Ale to na pewno, jak nie z tego filmu, to już dowiecie się w szkole. Wszyscy będą o tym trąbić. Ze zmian bardzo istotnych, Jezu, jak zaraz ktoś powie, egzamin próbny, będzie trzeba wskoczyć w garnitur, w bluzę, czy w bluzę, no, <laughs> na galowo, tak?
Ale do czego zmierzam? Będzie egzamin próbny w grudniu. I bardzo dobrze, bo jeżeli ktoś naprawdę da ciała, chciałem innego słowa użyć, ale jeżeli egzamin kompletnie nie pójdzie w grudniu, spokojnie, bo CKE będzie brało te wszystkie opinie, statystyki, ta cała maszyna CKE to przemieli i stwierdzą, aha, egzamin zrobiliśmy zbyt trudny, albo egzamin zrobiliśmy zbyt prosty i na bazie tego będzie dostosowywać poziom na bazie przyszłych lat. Czy będzie w 2025, 2026 próbny? Tego nie wiadomo. Na pewno będzie w grudniu i to spoko, bo CKE wyciągnie wnioski, a wy się oswoicie z egzaminem, przejdziecie przez te procedury i naprawdę bardzo fajnie. Te roczniki miały próbne z Nowej Ery oraz z Operonu. Podejrzewam, że wy też będziecie mieli jednak, jakiś się pojawi, czy to z Nowej Ery, czy to z Operonu. Także fajnie, im więcej próbnych, tym lepiej. Jeżeli nauczyciel ocenia egzaminy próbne, to jest
Patrz mi pan na usta i skup się pan, dobra? Pan jesteś debil, proszę pana.
z ważnych rzeczy. Z ważnych. No, taka szybka informacja. Pierwszy dzień Polski 120 minut, matma stuwa i angielski, czy tam niemiecki, co sobie wybierzecie, 90 minut, plus 5 minut na przeniesienie rozwiązań na kartę odpowiedzi. Ale to tak jak mówię, to raczej każdy by się dowiedział. To dla porównania, <laughs> jak wygląda informator oraz cała dokumentacja. No, trzeba było przez to przejść, ale przeszedłem i zaczynamy w sumie od polskiego, bo z tych takich rzeczy ogólnych by było tyle. Największym rebalansem, powiedzmy, nazwijmy to tak, no to są lektury, bo trochę ten kanon się zmienił, wiecie, tak będąc totalnie apolitycznym, to każda władza mówi, o, odchudzimy podstawę programową, zmienimy, a prawda jest taka, że przychodzą jedni do władzy, usuwają, dajmy na to, dwie lektury, przychodzą kolejni do władzy i przywracają tamte usunięte lektury. No i to wygląda prawie cały czas tak samo, także przymykamy oko z tym okrajaniem srogim podstawy programowej, bo to jest ciekawe, niby podstawa programowa jest mniejsza, ale na egzaminie będzie trochę więcej rzeczy. Do brzegu. Do brzegu. To jeszcze, o, usunę. Zatem tak. Nauczyciel języka polskiego jest obowiązany do omówienia wszystkich lektur obowiązkowych przed egzaminem ósmoklasisty. Na początku, jak tworzyłem w ogóle tą całą dokumentację tutaj, to miałem to ucięte i myślałem, że o kurde, to chyba nie będzie tych, bo tutaj jest napisane lektur obowiązkowych, a tutaj nie widziałem słowa lektur obowiązkowe. No ale niestety, no, lektury obowiązkowe to jest wszystko to. I tak jak mówiłem, było grzane, było straszone, jak to teraz będzie źle, niedobrze, ile czasu będzie trzeba poświęcić na lektury z podstawówki. No i co? I koniec końców wygląda to tak, że jest 5 pozycji. Nie liczę dokładnie, bo czasami są jakby, no tu jest Kajko i Kokosz oraz Szkoła Latania, no to są dwie. No ale nie ma dużo tych lektur z podstawówki. A poza tym, zanim ktoś powie, no ale i tak trzeba przerobić.
Jeżeli ktoś to przerobił, jesteś już w ósmej klasie, bądź siódmej, bo też się zdarzają takie osoby, które śledzą ten kanał. No to to już masz za sobą. Pana Kleksa może kojarzysz, to nie była trudna lektura. I co? Co się okazuje? Czytamy to na czerwono. W roku szkolnym tym i tym, takim, takim, zadania w części pierwszej arkusza. Część pierwsza arkusza, no to jest jakby cały arkusz, pomijając wypracowanie, które będą dotyczyły lektur obowiązkowych dla klas 4-6, będą odnosić się wyłącznie do fragmentu lektury zamieszczonego w arkuszu egzaminacyjnym. Jaka to jest istotna informacja? Czytam dalej. Nie będą sprawdzały znajomości treści lub problematyki całej lektury obowiązkowej. W imię Ojca i Syna i Ducha. Wiecie, co to oznacza? Że nie trzeba tego znać. Nie trzeba. Od razu mówię, jak ktoś to zna, super. Jeżeli ktoś chce przygotować się do egzaminu na cycuś glancuś, no to niech to i tak przerobi, nie? Ale jeżeli ktoś się obudzi tydzień, 2 dni przed egzaminem, dzień przed egzaminem i stwierdzi, kurde, nic z tego nie wiem, spokojnie, bo o ile egzamin wygląda tak, że tutaj mamy tą pierwszą część, tu było Quo Vadis. O, do Quo Vadis jeszcze przejdziemy, bo to jest ciekawy case. No ale jeżeli tutaj dostaniecie Pana Kleksa, Kajko i Kokosz, to wszystkie te zadania będą dotyczyły na podstawie podanego fragmentu. To też jest zadanie na fragment, tego to nie jest opisane dokładnie, ale już tyle razy to robiłem zadanie, że wiem. Na podstawie fragmentu, gdzie to jest? W przytoczonym fragmencie. Przytoczonym fragmencie. I tak będzie wyglądał najprawdopodobniej twój egzamin. Jeżeli będzie oczywiście jeżeli będzie jakakolwiek lektura z podstawówki. No jeżeli nie, no to będzie to w takiej formie jak było, ale tutaj też, bo tak mówię, a będzie albo tak, albo tak. To się wszystko okaże w grudniu, ok? Będziemy mieli wszystko, że tak powiem, nazwą kanału czarno na białym, będzie wszystko klepnięte, będziemy widzieli, jakie są dokładne zmiany. Także dużo, dużo. Kilka jest takich rzeczy, których nie jestem pewien, ale to wszystko będzie jasne w grudniu. Co do lektur z klas z siódmej klasy, ósmej klasy, czyli no to jest to, co najważniejsze, no to trzeba przyswoić. To jest danie główne na egzaminie, tak? Chociażby mamy takie kamienie na szaniec, które były rok temu, ale na Boga, weź to opanuj, bo kamienie na szaniec pasują do każdej rozprawki, jeżeli jest ona wymasterowana, jeżeli znasz ją, każdą literkę znasz w tej lekturze, no to wpasujesz ją do każdej rozprawki, do opowiadania, zaufaj. I teraz tak, było, w sumie szkoda, że nie mam tego, albo zaraz znajdę chwilę, bo chciałem pokazać Chciałem pokazać, jak wyglądał polski. A zaraz, no przecież tu to mam, ja chciałem tego szukać. No, było trochę więcej tych lektur, albo inaczej, były jakby takie bardziej objętościowe i też nie było napisane wprost, że o, nie będzie Reduty Ordona, bo tylko fragmentów to będzie dotyczyć. A teraz jednak jest tutaj jasno napisane, że tutaj cała lektura, a tutaj jak już, to tylko może się pojawić fragment i zadania będą na bazie fragmentów, czyli spoko. Z takich naprawdę istotnych zmian to ciekawe, że wykastrowali pana Tadeusza, jakkolwiek to by nie brzmiało, no ale jest fajnie napisane, że jakie księgi są, można wywnioskować, jakie księgi zostały wywalone, fajnie. Jedyne, do czego mam taki straszny żal do CKE, no że dali Quo Vadis fragmenty i teraz ktoś powie, ło, Quo Vadis fajnie, bo 400 stron to miało. No ale kurde, no jakie te fragmenty wywalili? No to z czego będzie ten egzamin, jak będzie Quo Vadis? No nie wiadomo. To się dowiemy na bazie nowych podręczników, na bazie tego, co powie nauczyciel, tak samo syzyfowe prace. No skąd człowiek ma wiedzieć, co będzie, a czego nie będzie na egzaminie? Ale to jest takie typowe dla CKE. Jak nagrywałem film do matur o wszystkich lekturach, również był z tym problem, że też były fragmenty i w sumie nie wiadomo co. Ale no to wszystko się jeszcze okaże. Co jeszcze tutaj, czy warto to czytać? W części pierwszej arkusza zadania będą dotyczyć tylko fragmentów z ksiąg w podstawie programowej, natomiast w wypracowaniu uczeń może się odwołać do znajomości całego utworu. Dobra, czyli jak ktoś jest bardzo ambitny, przede wszystkim ma chęci, no to może się odwołać do tego tutaj. Może sobie ktoś zatrzymać, idę dalej, może sobie znowu ktoś zatrzymać. Tak to wygląda. Też straszyli, ja nie wiem w ogóle, są takie filmy na YouTube, gdzie mówili o zmiany w 2025 nagrywane w 2023, 2024. No takie... Dziwne to było, bo mówili, że o, Melchior Wańkowicz będzie, o, będą sonety krymskie, że ona modna, że będzie trzeba ją powtórzyć. Nie, nie będzie trzeba. Nie trzeba tego w ogóle znać. Jeżeli znasz, fajnie, no, gra to tylko na twoją korzyść, ale nie trzeba. Z fajnych takich rzeczy jest w końcu wprost powiedziane, że rozprawka, przemówienie oraz opowiadanie. Rozprawka, przemówienie to jest ten sam typ, ten sam rodzaj, dokładnie temat o charakterze argumentacyjnym. Różnią się tylko takimi niuansami, ale ogólnie jeżeli umiesz rozprawkę, to umiesz też przemówienie. Jeżeli umiesz przemówienie, to umiesz też rozprawkę. No opowiadanie jednak to nieco inna para kaloszy. I to jeszcze było tutaj podkreślone w innym jeszcze pliku, także możemy być pewni: rozprawka, opowiadanie bądź przemówienie. Przemówienie tak Tak tylko powiem, że jest najmniejsza szansa, że się pojawi. Tylko raz. A egzaminy są od 2019, tylko raz się pojawiło przemówienie, a tak zawsze rozprawka i opowiadanie. Ciekawostka w sumie, bo zawsze tak mówiłem, że nie można zachwalać bohaterów, którzy są kontrowersyjni. Teraz czarno na białym ponownie jest napisane: zabronione jest pisanie wypowiedzi obraźliwych, wulgarnych, propagujących postępowanie niezgodne z prawem albo wypowiedzi aprobujących nieetyczne postępowania bohatera. Także wstrzymaj się z postawą rebeliancką, nie zachwalaj balladyny, bo nie będzie dobrze. Korzystając z okazji, to tylko napomknę, że trwają zapisy na korepetycje, także jeżeli czujesz, że potrzebujesz pomocy z egzaminacyjnymi chaszczami, głównie z matematyki, no to można powiedzieć, że jesteśmy do waszej dyspozycji. Link w opisie. A ja wracam do filmu. I chyba tyle byłoby z polskiego. Tak jeszcze zerknę, czy będzie więcej zadań? Chyba nie było nic tutaj napisane o tym, ale to w sumie niczego nie zmienia. O, właśnie. To było, muszę to zaktualizować na Discordach, macie jakby całą listę, co powraca i co nie, muszę to zaktualizować, ale to wywalili i myślałem, że to wróci, ale nic z tych rzeczy, bo to jest też taka logika trochę CK i Ministerstwa Edukacji, to co wywalili, to nie do końca to samo powraca, ale nie skupiajmy się na tym, nie wprowadzam zamętu, to co powiedziałem do tej pory jest aktualne i do tego należy się stosować. Teraz matematyka. Zmiany duże, małe, niespecjalne. No coś się jednak różni. No dobra, tematów jest trochę więcej, ale już dokładnie mówię co i jak. Będzie trochę więcej punktów do zdobycia, ale to przez to, że będzie więcej zadań otwartych. Były, o kurde, były 3 albo 4, nie pamiętam, a będzie 6. Zadania zamknięte, o no 4 <laughs> jest napisane nawet, czytanie nie boli. I co? Więcej trochę zadań. Sprawdziłem, co wyleciało jeszcze w zeszłych latach. No zobaczcie, 11 luty 2022. Ale tu jest akurat ten przykład, gdzie coś, co wywalono, to to wraca. Czyli tam, gdzie są te krzyżyki, powinny być takie, o, takie ptaszki zielone, że to jednak wraca. Jeszcze to sprawdziłem dokładnie z innych źródeł, przykładowo tutaj na 100% powracają liczby rzymskie, NWD, NWW, o tym będzie film, notacja wykładnicza, w sumie by trzeba było nagrać film, dowody geometryczne jest, okrąg i koło jest. To dosyć prosty, ale dowody geometryczne. Jeszcze sprawdziłem, zweryfikowałem to ze sztuczną inteligencją, czy aby na pewno, tutaj każdy może być spokojny, sprawdziłem to jeszcze. W dużym skrócie, to co tutaj, to wraca. Czy jeszcze coś takiego istotnego z matmy?
Tak między wierszami powiem, że wszystko to, co jest na kanale, wszystkie odcinki, no to wszystko jest aktualne, tak? No bo to jest piękne na tym rynku w sumie, że tu się za bardzo nie zmienia. Zmieniają się tylko pozycje czasami z tymi lekturami, jakieś tematy, ale możesz być spokojny, możesz być spokojna. Wszystko, co jest na kanale, widoczne, publiczne, jest aktualne. To, co wyleciało, to po prostu tego nie będzie, ok? Na kanale. Co do angielskiego. No angielski jest taki najbardziej miałki, bo cke się tutaj nie popisało. No tutaj fajnie, to co psioczyłem zawsze, że o kurde, nie jest nic tak ładnie czarno na białym napisane, no to lektury fajnie, ale angielski no nie popisali się. Wszystko jest rozbite w kilku dokumentach, nie jest powiedziane wprost, co powraca, co nie. Tutaj jest jedyne co tak faktycznie z takich powiedzmy konkretów, ale to też należy brać w cudzysłów konkretów. Nie planuje się zmian w formacie arkusza egzaminacyjnego stosowanego w latach 2021-2024. 5 części arkusza: rozumienie ze słuchu, rozumienie tekstów pisanych, znajomość funkcji językowych, znajomość środków językowych, wypowiedź pisemna, odsetek punktów za rozwiązanie zadań wartych 40%. No nic specjalnego, ale na 100% wiemy, że żaden syf poza mailem oraz wpisem na blogu nie pojawi się. Tylko e-mail, tylko wpis na blogu, tylko to wystarczy opanować i mamy fajrancik. I jeszcze jedyne, co się może zmienić, no chociaż to jest napisane, że nie planuje się zmian, no to podejrzewam, że wszystko to, co tutaj, no to wyleciało, ale to też nie są jakieś takie zmiany, że wiecie, ja to zawsze powtarzam co roku. Życie społeczne, wydarzenia, zjawiska społeczne, uczeń rozróżnia formalny, nieformalny styl tekstu i wypowiedzi. To są takie rzeczy, takie... Nic konkretnego. Jedyne, co właśnie chciałem dokończyć, co się może zmienić, chociaż podejrzewam, że jednak to sobie odpuszczą, ale to wszystko pokażę. Wszystko to pokażę próbny egzamin. To chciałem pokazać. Otóż mamy egzamin z 2024 i tutaj patrzcie, zadanie szóste, no to były dwie luki. Podpowiem, że przed zmianami były trzy. W zadaniu, to chyba było jeszcze trzecie. Tak, tutaj są trzy luki, a były cztery. No to czy to powróci? W sumie to nie ma takiego znaczenia. Naprawdę, nie ma co tym się przejmować, czy będzie więcej zadań, czy mniej zadań. Nie ma to kompletnie znaczenia. Z takich jeszcze informacji, każdy, kto cokolwiek kupił, cokolwiek pobrał ze strony, wszystko jest dostosowane pod to, co omawiałem teraz, czyli jest to aktualne. Filmy są aktualne i mi się wydaje, że to tyle. Przebrnęliśmy przez to wszystko, co <laughs> każdy powinien sobie przeczytać, takie skromne 400 stron, ale powiedzmy, że zrobiłem to za was. Myślę, że jeszcze podlinkuję, co istotne, żeby nie było pretensji. Oczywiście nie jestem nieomylny, aczkolwiek bazowałem na tym, co jest wypuszczone ze stajni cke, ale jakbym gdzieś się pomylił, jestem tylko człowiekiem, no to przypnę oczywiście coś, jakieś sprostowanie w komentarzu, także to by było tyle. Będziemy walczyć, jak zwykle walczymy od 2020 roku, także możecie czuć się zaopiekowani przez Czarno na Białym, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie.